Jednym z największych trików marketingowych w handlu detalicznym było przekierowanie klientów do kas samoobsługowych, abyś to ty, drogi konsumencie, stał się kasjerką bez wynagrodzenia, bez premii, za to z ogromną odpowiedzialnością, a oficer ochrony może potraktować ciebie jak złodzieja.
Skoro ona stawia opór, to dzwoń po policję.
Czekają na ciebie atrakcje typu doprowadzenie do kantorka,
Poszłam na to zaplecze z tymi dwoma ochroniarzami.
<laughs> który pełni również funkcję pokoju przesłuchań.
No i oni oczywiście zaczęli mnie zastraszać, że to, co ja zrobiłam, to jest przestępstwo. Jeszcze dodatkowo, żeby mnie wystraszyć, słuchajcie, że nie wiem, przyjedzie ktoś, kto mnie, nie wiem, będzie torturował za to, że jest zły croissant skasowany, po prostu absurdalna sytuacja.
Dzisiaj historia jednej klientko-wolontariuszki Lidl Polen.
Ja, ja do tej pory dochodzę, dochodzę do siebie. Emocjonalnie.
Witam Was, mimo iż praktycznie codziennie robię zakupy w ulubionej piekarni, mam też zaufanego rzeźnika i warzywniaka, to odwiedzam również molochy, to zdarza się nawet największym patriotom. Natomiast praktycznie nigdy nie korzystam z kas samoobsługowych. Z jednej strony jest to podyktowane faktem, że płacę gotówką, ale z drugiej strony mamy do czynienia z pewną sztuczką socjotechniczną. Otóż idąc do kasy, widząc kolejkę, jesteś postawiony przed wyborem. Albo grzecznie czekasz, albo idziesz na skróty i wykonujesz pracę kasjera. Chociaż jest jeszcze trzecie wyjście. Zostawiasz wózek i wychodzisz ze sklepu.
To kwestia charakteru.
Gdyby obsługa musiała regularnie rozpakowywać porzucone koszyki, to gwarantuję Wam, że bardzo szybko zniknęłyby kolejki do kas. A tak mamy odbicie w drugą stronę, gdzie w godzinach szczytu działa jedna, w porywach dwie kasy, a w godzinach wieczornych sam musisz szukać kasjerki, ale żeby nie moralizować.
Słuchajcie, to co mnie dzisiaj spotkało w Lidlu, także Lidl Polska, mam nadzieję, że odniesiecie się do tej całej sytuacji i zainteresujecie się e, tą sprawą, bo uważam, że e, to, co się dzieje, jest nienormalne. I ta cała sytuacja przeszła w ogóle jakiekolwiek moje wyobrażenia. Nie przypuszczałam, że przed wyjściem do firmy, e, wychodząc na szybkie zakupy, spotka mnie coś takiego. Ja spóźniłam się do mojej pracy półtorej godziny przez absurdalną sytuację, która miała miejsce w waszym sklepie.
Pani Sylwio, dlaczego się pani spóźniła do pracy? Panie dyrektorze, przesłuchanie w Lidlu się przedłużyło.
Mam nadzieję, że będziecie oznaczać tutaj Lidla. Ja czekam, aż Lidl oficjalnie odniesie się do tej sytuacji, bo to nie jest normalne. Słuchajcie, przechodząc do meritum, pojechałam sobie e, przed pracą e, zrobić szybkie zakupy, kupić mleko, kupić bułki, kupiłam nawet kwiaty tulipany, więc szykował się wspaniały dzień, była piękna pogoda, więc co złego mogło się stać, słuchajcie. E, kupowałam różne bułki, kupiłam też krosanty.
Wzięłam trzy krosanty. Eee, kasowałam się na kasie samoobsługowej, pomagał mi też pan i to też widać wszystko na kamerach, bo cała sytuacja oczywiście przecież w sklepie Lidl są kamery, więc wszystko jest widoczne, czarno na białym.
W tym wypadku kluczowy wydaje się zakres pomocy pracownika, który asystował pani Sylwii przy czynnościach kasjerskich. To on powinien odpowiadać za ewentualne nieprawidłowości. Tak jak klienci kas standardowych nie są obarczeni błędami kasjerek. Mówimy tutaj oczywiście o aspekcie prawnym. Tak więc wybór kasy wiąże się z ogromnym ryzykiem i każdy sklep, który wprowadził kasy samoobsługowe, powinien to klientom tłumaczyć. Informacje powinny być w widocznych miejscach.
Skasowałam się, zapłaciłam i nagle ktoś przeskakuje przez bramkę za kasą w czapce, na czarno ubrany, taki trochę niższy mężczyzna. Ja myślałam najpierw, że to jest jakiś złodziej, jeszcze tak na mnie patrzył. E, I, i pierwsza moja myśl, złodziej, ucieka, po prostu coś ukradł.
Czyli tajniak. Okazuje się, że mamy do czynienia z lidlowską tajną policją.
A on do mnie, dzień dobry, jestem ochroniarzem, wylegitymował się, pokazał mi legitymację, proszę pokazać mi paragon. Ja zaskoczona, wyciągam paragon, pokazuję mu paragon, proszę mi pokazać krosanty. Wyciągam krosanty, pokazuję mu, mu krosanty, a on, a ten krosant? Co to jest? Ja mówię, no trzy krosanty. Ale to nie są trzy maślane krosanty. Jeden z nich nie jest maślany.
Swoją drogą bardzo ciekawe i zatrważające, w jaki sposób chłop to wszystko rozgryzł, jak wielki stopień inwigilacji panuje w Lidlu. Skąd chłop wiedział, jaki rodzaj rogalika jest wyjmowany z regału i jaki jest nabijany na kasę? Przecież on by musiał chodzić za tą kobietą i praktycznie zaglądać jej przez ramię, prawda? No ale została złapana na gorącym uczynku. <laughs> Mamy do czynienia z aferą rogalikową.
Więc mówię, że ureguluję w takim razie tą różnicę, no bo pomyliłam się po prostu kasując produkt, więc nie ma problemu. Ule- ureguluję tą, um, tą różnicę. On nie, proszę na zaplecze. Teraz już idziemy na zaplecze. Ja mówię, no ja z panem na żadne zaplecze nie pójdę, jestem spóźniona do mojej firmy, śpieszę się, chcę uregulować tę różnicę i wyjść ze sklepu, bo nie zrobiłam nic złego. On do mnie, że to jest oszustwo i przestępstwo to, co ja zrobiłam.
Spróbujmy spojrzeć na problem holistycznie. Otóż oszustwa z nabijaniem tańszych produktów na kasach samoobsługowych są nagminne. Pomyłki też się zdarzają, ale kierownictwo ma dwa wyjścia. Kulturalne, czyli wyrozumiałe upominanie klientów, przynajmniej w przypadkach jednorazowych. Nie mówimy tutaj o cwaniakach, którzy próbowaliby wykorzystywać system w tym samym sklepie, albo traktowanie wszystkich z buta jak leci i tarmoszenie o każdą złotówkę.
No i dzięki filmikowi pani Sylwii znamy strategię Lidl Polen. Tak więc wybierając kasę samoobsługową, szczególnie w Lidlu, powinniście być świadomi ryzyka, ponieważ nawet najmniejsza pomyłka jest przestępstwem. Zachowanie polegające na przeklejeniu ceny z towaru na towar, tak samo na przykład przewieszanie metki, kwalifikowane jest jako oszustwo. Artykuł dwieście osiemdziesiąt sześć Kodeksu Karnego, a nie kradzież dwieście siedemdziesiąt osiem Kodeksu Karnego. W odróżnieniu od kradzieży, oszustwo nie podlega tak zwanemu przepołowieniu, co oznacza, że niezależnie od wartości szkody, czyn wypełniający znamiona oszustwa zawsze będzie traktowany jako przestępstwo, a nie wykroczenie. Dlatego też nawet jeżeli wartość towaru, na który przeklejono cenę, jest niewielka, wobec sprawcy zostanie wszczęte postępowanie karne. Oczywiście nie mieliśmy tutaj do czynienia z przeklejeniem metki, by zmylić kasjerkę, no bo <laughs> w tym uniwersum to ty jesteś kasjerką, no i można powiedzieć, że przeklejenie metki nie jest potrzebne. Tak więc w obecnym stanie prawnym korzystanie z kas samoobsługowych to pułapka, szczególnie przy takich wytycznych z góry, jakie mają pracownicy Lidla.
Ja mówię, bardzo przepraszam, że się pomyliłam, ale chcę wyrównać tą różnicę. Przyszedł drugi ochroniarz e, i on do niego: skoro ona stawia opór, to dzwoń po policję. No to on zadzwonił po policję e, i powiedzieli, nie chcieli mnie wypuścić ze sklepu, no bo, bo nie. E, więc e, poszłam na to zaplecze z tymi dwoma ochroniarzami. E, no i oni oczywiście zaczęli mnie zastraszać, że to, co ja zrobiłam, to jest przestępstwo. Ja mówię, że się pomyliłam i bardzo za to przepraszam. Chcę wyrównać tą różnicę. Na co oni powiedzieli, że czekamy, aż policja przyjedzie i też e, mówili, zobaczymy, kto przyjedzie z policjantów, jakby jeszcze dodatkowo, żeby mnie wystraszyć, słuchajcie, że nie wiem, przyjedzie ktoś, kto mnie, nie wiem, będzie torturował za to, że jest zły croissant skasowany, po prostu absurdalna sytuacja.
Zauważcie, że nie mamy tutaj do czynienia z jednym nadgorliwcem, ale pojawia się drugi, co każe przypuszczać, że to nie chodzi o nastawienie do klientki, ale o szkolenie, ale o wytyczne z góry.
Nie przypuszczałam, że coś takiego mnie spotka.
No chyba nikt, kto korzysta z kasy samoobsługowej, szczególnie w Lidlu, nie przypuszcza. Polskie prawo nie chroni osób korzystających z kas samoobsługowych.
Zmarnowałam tam łącznie ponad godzinę, bo jeszcze policja musiała dojechać. Policja jak przyjechała, zobaczyła mnie siedzącą na tym krześle, no to popatrzyli na mnie z takim pożałowaniem. Natomiast jak weszli, zapytali się ochroniarzy ile. A ochroniarz powiedział dwa złote.
Więc policja zrobiła takie oczy, a ochroniarz powiedział, dobrze, dobrze, ale zróbmy to jako kradzież. Na co ja słucham? Jaka kradzież? Ja nic nie ukradłam. Ja się na to absolutnie nie godzę. On do mnie, to będzie się pani sądzić. Ja mówię, okej, będę się sądzić o dwa złote i będę tak naprawdę... Ja powiedziałam, że się absolutnie na to nie zgodzę, żeby było to potraktowane jako kradzież, bo ja nic nie ukradłam.
Niestety, ale postęp wyprzedził nasze przepisy prawne, pisane w czasach, kiedy to każda kasjerka musiała być przeszkolona i nie przewidywano, że klient sam z siebie <laughs> będzie chciał zostać kasjerem, by parę minut wcześniej wyjść ze sklepu. No i tak, z jednej strony mamy oszustów, którzy wykorzystują nowy rodzaj kas, omijając ogniwo nadzoru, jakim była kasjerka, no jest cały czas, a z drugiej strony ludzi naiwnych, którzy korzystają z kas samoobsługowych, nie zdając sobie sprawy z ryzyka. Tak więc w obecnych uwarunkowaniach możemy tylko liczyć na zdrowy rozsądek. Pierwsze ogniwo, czyli ochrona. Jak widzimy, nakazy szefostwa to szarpać o każdą złotówkę i to dosłownie. Drugie, ogni- drugie ogniwo, policja. Tutaj na szczęście no, obśmiano ochroniarzy, ale gdyby trafili się służbiści, no to trzeba by było liczyć na wyrozumiałość sądu, a wiadomo, przestępstwo przestępstwem, ale z drugiej strony mówimy o złotówce, czyli niska szkodliwość społeczna, ale zasoby byłyby przepalone i tak zostały, ale mogły być przepalane na nieporównywalnie większą skalę.
No i e, oczywiście e, sprawa wyglądała tak, że ochroniarz w ogóle totalny cwaniak, cały czas mnie zastraszał. E, ja potem, jak powiedzieli, że potraktujmy to jako kradzież, zadzwoniłam do mojego partnera i poprosiłam go, żeby się skontaktował e, z prawnikiem, na co oni spokojnie, ale spokojnie.
Tak więc niewykluczone, że dochodzą tutaj historie z zakresu psychologii dominacji i wyładowania frustracji. Tak więc srogie kombo i uważam, że pani Sylwia powinna podać adres tego konkretnego sklepu, by ostrzec innych ludzi.
E, po czym dostałam ataku paniki na zapleczu w Lidlu. Uspokajała mnie policjantka, ja nie mogłam złapać oddechu, dostałam bólu w klatce, dostałam bólu w brzuchu, nie wiedziałam, co się ze mną dzieje. Pierwszy raz miałam, słuchajcie, taką sytuację w życiu moim. Eee... Sprawa się zakończyła finalnie tak, że policjanci powiedzieli, że absolutnie nie będą żadnej notki z tego tworzyć i, i po tym, co się stało, po tym jak zobaczyli, do jakiego stanu zostałam doprowadzona, po prostu pozwolili mi pójść. Ja oczywiście podeszłam do kasy, uregulowałam kwotę, uwaga, na złoty dwanaście i wyszłam z tego sklepu, popłakałam się.
Ja bym pierdolnął te wszystkie zakupy, nawet jeżeli za nie zapłaciłem i po prostu bym wyszedł, niech się nażrą, do widzenia.
Nie byłam w stanie prowadzić, dojechać do firmy. Sytuacja jakaś totalnie dla mnie abstrakcyjna, jest mi bardzo przykro. Natomiast jestem osobą, która nie zostawia czegoś takiego w spokoju i na pewno chcę to nagłośnić, bo to, do czego ochroniarze w sklepach się, słuchajcie, posuwają, to jest nienormalne. Gdyby na moim miejscu był ktoś inny, ktoś, kto będzie godził się na wszystko, to byłby zanotowany najprawdopodobniej, że to była kradzież. A ta notka zostaje z tą osobą na zawsze. Ja nigdy nie popełniłam żadnego wykroczenia. Ja bym sobie na to nie pozwoliła, żeby coś takiego widniało w mojej kartotece.
Ale żeby pokazać też punkt widzenia drugiej strony, może nie tyle co szefostwa Lidla, ale ochroniarzy. Otóż dla nas kradzieże sklepowe, <laughs> które oczywiście obserwujemy, to jest mała, tania sensacja, którą obserwujemy co parę tygodni, co parę miesięcy, a dla ochroniarza to jest chleb powszedni i ich nie interesuje, czy złodziejem, oszustem jest menel, nastolatek, czy dobrze ubrana kobieta. Parafrazując, oni tylko wykonywali rozkazy.
Także jeżeli macie podobne historie, to proszę, napiszcie tutaj w komentarzu, ale bardzo bym chciała, żeby oznaczać również Lidl Polska, żeby Lidl oficjalnie się do tego odniósł. Ja oczywiście sprawę zgłosiłam na infolinię, natomiast nigdy nie mam pewności, jak to zostanie przedstawione.
Lidl przeprosił, nawet dał bon na dwadzieścia złotych, ale nie miejcie złudzeń, postępowania nie zmieni, bo takie jest prawo, a skoro naiwni sami się pchają do kas samoobsługowych, to po co drążyć?
Dostałam bon na dwadzieścia złotych do wykorzystania, więc e, będę szaleć na zakupach. Natomiast e, mam tak złe wspomnienie z, z tym miejscem, że raczej już e, no, nie wyobrażam sobie tam jechać na zakupy, słuchajcie, po czymś takim. Ja, ja do tej pory dochodzę, dochodzę do siebie emocjonalnie.
<laughs> Tymczasem zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie. A pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście we wszyscy. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.